Połóż liść laurowy na kaloryfer. Efekt cię zaskoczy. Liście laurowe to nie tylko popularny składnik w kuchni. Mają również właściwości uspokajające i relaksacyjne. Weź kilka liści laurowych i połóż je na kaloryferze. Możesz dostosować ich ilość w zależności od tego, jak intensywny aromat chcesz uzyskać. Kiedy liście są już na miejscu, zwiększ ogrzewanie. Ciepło z kaloryfera uwolni delikatny, kojący zapach, który wypełni całe pomieszczenie. Taki aromat nie tylko relaksuje, ale również może poprawić koncentrację i stworzyć przyjemną atmosferę w domu. Pamiętaj jednak, że po kilku tygodniach aromat liści zacznie zanikać, a one same staną się suche. Wtedy warto wymienić je na nowe. Jednak nie wyrzucaj suchych liści. Kiedy są już całkowicie suche, możesz je podpalić. Liść zapali się na chwilę, a następnie zacznie się tlić, uwalniając intensywniejszy aromat. Taki rytuał jest znany z działania oczyszczającego zarówno powietrze, jak i atmosferę w domu. Spróbuj sam i poczuj, jak niewielka zmiana może poprawić twoje samopoczucie i nastrój każdego dnia.